Siema. No idę, idę. Idziemy sprawdzić y, jakąś katastrofę. O. Jakbyście słyszeli takie... Jakbyście... Jakbyście słyszeli takie dziwaczne dźwięki w tle, to sorry, ale z kolegami gram. Nie. No. Aha. E, dzisiaj będziemy tu... Dzisiaj idziemy ten... E, sprawdzić. Okay. No. E, dzisiaj mam ludzie pomysł taki, żeby... Dzisiaj mamy pomysł w odcinku taki, żeby... O, okej. Okay. Sorry, jakbym co chwilę tak nie gadam i gadam, ale... Tak, ja ten... Ja mam kolegów, który się drą. Drą i to jak? Po co? To nie! A ja... A ja, a ja wracam na pół serduszka do domu. Usuń dupę. Dobra. Któryś raz bym tu spadł. Nie. No właśnie, to, to robi też. I dzisiaj tu mieliśmy się zająć. Mam.
Hmm. I dzisiaj będziemy się... I dzisiaj chciałem się zająć jedną rzeczą. Tylko i wyłącznie taką, żeby ten pokój, który tu o widzicie, nie? Był obudowany. No debilu, ja leżę w łóżku. No, tu dopiero trzy minuty, no i nie. No. E, daj mi ktoś jedzenie? Daj mi ktoś jedzenie? E, I teraz... Teraz idziemy po... Nie. Zajmujemy się dzisiaj rzeczą pod nazwą rozbudowywanie, rozbudowy- rozbudowywanie takiego czegoś jak takiego hotelu, który mój kolega zrobił. Co? No idziemy. Nie, ale wiem, gdzie jest ten. W twojej starej bazie jest przecież. Przy twojej starej bazie. Dobra. Nie wybuch. Żaden creeper ci, żaden creeper ci nigdzie nie wybuchł. A dzisiaj bym chciał na odcinku zrobić y, taką tajemną bazę, tylko że tylko, że pewne osoby, które... Moi koledzy, którzy grają na tym serwerze, zresztą macie nasze niki. I jeszcze taki jeden kolega, który teraz nie gra, by mógł zauważyć, gdzie będzie była ta baza i dlatego nie chcę y, robić jej. No. A teraz... Jo!
Ha! A ja mam buty na końcu jeszcze żyję. <laughs> A ja, ja nie naprawię, ja mam buty na końcówce sam. Ja mam diamentowe buty, chłopie, na końcówce, co one mi trzymają z miesiąc prawie, że jak nie dwa. Ja mam diamenta. <laughs> I sobie naprawię nim budki. Ojo. Mam też diamentowe na wykończeniu, nie? No. No, to ja idę z tobą, ja? Kamil! No. No. Weź mnie tepnij. No to ty tepnij mnie. Stronghold. To weź mnie wtedy tepnij. Ja widziałem creepera w wodzie. <laughs> Do endu. Do endu, endu. Będzie. Olek będzie. O kurde. Dobra, chyba widzę Stronghold. Dobra, tepaj. Dobra, weź mnie tepnij, jakbyś mógł.
Mm. Nie wiem, ale ja szukam też sam portalu. No dobra, to jest nasza baza. Dobra, w następnym, w następnym odcinku w następnym odcinku będziemy się zajmowali tą bazą. Cześć i pa.